Posłuchaj uważnie. Jest bardzo silna wiadomość, która od dłuższego czasu próbuje do ciebie dotrzeć. Wejdźmy w tę energię i zobaczmy, co się pojawia. Jest ktoś, kto nieustannie o tobie myśli. Połączenie, które czuje z tobą, jest głębokie, intensywne i bardzo romantyczne. Takie, które potrafi zaskoczyć człowieka. I wyczuwam, że ta relacja pojawiła się szybko i równie szybko oddaliliście się od siebie. Dlaczego? Bo kiedy ta więź się narodziła, ta osoba nie była całkowicie wolna. W jej życiu była trzecia osoba, ktoś, z kim była związana jeszcze zanim pojawiłaś się ty. Więc kiedy cię poznali, zaskoczyło ich to. Pociągnęło ich emocjonalnie w sposób, którego się nie spodziewali, ale wcześniejszy związek trzymał ich w miejscu. Ale prawda jest taka, między nimi a tą trzecią osobą nie ma prawdziwej iskry. To wygląda bardziej na obowiązek, przyzwyczajenie, coś, w czym pozostają, bo muszą, a nie dlatego, że serce jest tam obecne. Tymczasem ty zaczęłaś w siebie wątpić, zastanawiać się, dlaczego wybrali kogoś innego, czy ta osoba jest ładniejsza, lepsza, czy ma coś, czego tobie brakuje. Ale to nieprawda. Musisz pozostać pewna, pewny siebie. Ta sytuacja nie dotyczy twojej wartości. Chodzi o okoliczności, które istniały jeszcze długo przed tym, zanim się pojawiłaś. I chociaż nie rozmawiacie, ta osoba myśli o tobie więcej, niż ci się wydaje. Tęskni, wraca myślami do waszych chwil, czuje brak twojej energii.